Na poligonie wojskowym pod Lublinem panowało niezwykłe napięcie. Był wczesny poranek, mgła unosiła się nisko nad ziemią, a w powietrzu czuć było zapach wilgotnej trawy zmieszany z wonią oleju napędowego. Na środku placu stał ogromny czołg T siedemdziesiąt dwa, milczący jak zraniony kolos. Kilku młodych inżynierów krzątało się nerwowo wokół niego, zaglądając do otwartych paneli, stukając w metal i przeglądając instrukcje techniczne. Ich twarze zdradzały zmęczenie i frustrację. Dowódca jednostki, pułkownik Mazur, stał z boku z rękami założonymi na plecach. Wiedział, że bez sprawnego czołgu nie ma mowy o przeprowadzeniu planowanych ćwiczeń bojowych. Czas uciekał, a każde kolejne niepowodzenie tylko pogłębiało poczucie bezsilności. Inżynierowie wymieniali między sobą półgłosem uwagi, ale żadna z propozycji nie prowadziła do rozwiązania problemu. To niemożliwe, mruknął jeden z nich, trzaskając pokrywą silnika. System hydrauliczny kompletnie padł, a zapasowych części brak. Mazur westchnął ciężko. Już miał chwycić za telefon, by odwołać manewry, kiedy na teren poligonu wjechał stary wojskowy U A Z. Z samochodu wysiadł mężczyzna w podniszczonej kurtce mundurowej, z czapką z daszkiem przekrzywioną na bok. Poruszał się powoli, ale z pewną godnością, jak ktoś, kto widział już niejedno. Kto to? Spytał jeden z młodych żołnierzy. To Wiktor Horodecki, odpowiedział Mazur z nutą szacunku w głosie. Saper, mechanik, weteran z Wołynia. Starszy mężczyzna spojrzał na czołg, potem na inżynierów i uśmiechnął się lekko pod nosem, jakby przypomniał sobie dawne czasy. Bez słowa podszedł bliżej, kucnął przy boku pojazdu i przesunął dłonią po zimnym metalu, jakby słuchał, co maszyna chce mu powiedzieć. W jego spojrzeniu pojawił się błysk doświadczenia. Wiktor Horodecki wstał powoli, otrzepał dłonie i rozejrzał się wokół. Młodzi inżynierowie przyglądali mu się z mieszaniną ciekawości i sceptycyzmu. Dla nich był po prostu starszym człowiekiem, który pewnie nie zna się na nowoczesnych systemach czołgowych. Jeden z nich z twarzą ukrytą za grubymi okularami przewrócił oczami i wrócił do czytania instrukcji. Wiktor nie zwracał na to uwagi. Podszedł do tylnej części czołgu i stuknął w metal palcami, nasłuchując odgłosu. Zrobił to jeszcze raz, w innym miejscu, jakby prowadził cichą rozmowę z maszyną. Następnie poprosił o latarkę. Jeden z żołnierzy podał mu ją niepewnie, a on zajrzał głęboko do wnętrza otwartego panelu. Kto ostatni tu grzebał? Rzucił spokojnym, ale stanowczym tonem.
My, wszyscy, odpowiedział jeden z inżynierów. Próbowaliśmy obejść zawór, ale nie działa. Wiktor pokręcił głową. Za dużo kabli odłączonych. Szukacie problemu nie tam, gdzie trzeba. Mazur zbliżył się powoli, jakby nie chciał przeszkadzać. Znał Wiktora od lat. Wiedział, że ten człowiek miał niezwykły dar. Potrafił naprawić niemal wszystko, często bez schematów, kierując się instynktem i pamięcią z czasów, gdy technika była bardziej surowa, ale solidna. Wiktor odszedł na chwilę do swojego uaza. Otworzył bagażnik i wyjął starą, skórzaną torbę narzędziową. Torba była ciężka, poobcierana, nosiła ślady wielu lat pracy. Kiedy wrócił z nią do czołgu, wszyscy spojrzeli na niego z zaskoczeniem. W erze komputerów i nowoczesnych systemów diagnostycznych widok takich narzędzi wyglądał niemal anachronicznie. Zostawcie instrukcję, powiedział cicho, ale pewnie. Teraz posłuchamy, co ten stary koń ma do powiedzenia. W jego oczach błyszczała determinacja i pewność, której młodszym brakowało. Cisza zapadła nagle, jakby wszyscy wyczuli, że dzieje się coś ważnego. Wiktor klęknął przy boku czołgu, otworzył torbę i wyjął zestaw kluczy, śrubokrętów oraz kilka starych, własnoręcznie przerobionych narzędzi, których kształty nie przypominały niczego z nowoczesnych warsztatów. Każde z nich miało swoją historię, własne zadanie i było przedłużeniem jego dłoni. Inżynierowie, choć początkowo sceptyczni, zaczęli z zainteresowaniem obserwować jego ruchy. Wiktor poruszał się powoli, metodycznie, z niezwykłą precyzją. Wsunął rękę w głąb jednego z mechanizmów i po chwili wydał z siebie ciche mruknięcie. Tak myślałem, szepnął bardziej do siebie niż do kogokolwiek. Nie zawór, tylko zablokowany przewód powrotny. Młody inżynier w okularach zmarszczył brwi. Ale przecież sprawdzaliśmy wszystkie przewody. Patrzyliście, ale nie słuchaliście, odpowiedział Wiktor spokojnie, stukając śrubokrętem w cienką rurkę. Ten dźwięk, słyszycie? To oznaka ciśnienia zamkniętego w środku. Wszyscy nadstawili uszu. Faktycznie po chwili dało się usłyszeć ciche syczenie, które wcześniej ginęło w ogólnym zgiełku. Mazur, stojący obok, uśmiechnął się pod nosem. Pamiętał czasy, gdy naprawy sprzętu wojskowego wymagały sprytu i doświadczenia, a nie tylko laptopa i programu diagnostycznego. Wiktor poprosił o klucz dynamometryczny, ale gdy go nie znaleziono, sięgnął po własny, stary przyrząd, który wyglądał jak relikt z minionej epoki. Precyzyjnie odkręcił kilka śrub i wyjął z przewodu zaklinowany fragment gumowego uszczelnienia. Uniósł go w górę jak trofeum, a wokół rozległ się cichy pomruk uznania. Ktoś źle złożył moduł hydrauliczny, powiedział. Mała rzecz, a unieruchomiła całą bestię. To był dopiero początek jego pracy. Wiktor położył fragment uszczelki na metalowej pokrywie czołgu jak dowód w śledztwie.
Młodzi inżynierowie zbliżyli się, by lepiej przyjrzeć się kawałkowi gumy, który wyglądał niepozornie, a jednak sparaliżował potężną maszynę. W ich oczach pojawiło się coś nowego. Nie była to już pogarda ani sceptycyzm, lecz rosnący szacunek. Jak to możliwe, że tego nie zauważyliśmy? Zapytał jeden z nich, drapiąc się po karku. Bo szukaliście w instrukcji, a nie w samej maszynie, odpowiedział Wiktor spokojnie. Każdy czołg ma swój własny język. Trzeba go poznać, zanim zacznie się go rozumieć. Słowa starego żołnierza zawisły w powietrzu jak lekcja, której nie znajdzie się w żadnym podręczniku. Wiktor wrócił do pracy, tym razem zagłębiając się w centralny układ hydrauliczny. Znał te systemy niemal na pamięć. W końcu całe lata spędził w warsztatach polowych, naprawiając sprzęt w warunkach, o jakich współczesnym inżynierom się nie śniło. Pułkownik Mazur obserwował wszystko z narastającą dumą. Wiedział, że sprowadzenie Wiktora było ryzykownym posunięciem. Niektórzy uważali, że weterani to tylko wspomnienie przeszłości. Teraz jednak wszyscy mogli zobaczyć, jak bardzo się mylili. Wiktor wyciągnął z torby kolejny zestaw narzędzi i zaczął oczyszczać zawory. Jego ruchy były pewne, szybkie i jednocześnie pełne precyzji. Od czasu do czasu wydawał krótkie polecenia. Latarka, klucz trzydziestka, szmatka. Młodzi żołnierze wykonywali je bez wahania, jakby nagle znaleźli się na lekcji mistrza, którego autorytet był bezdyskusyjny. Gdzieś w tle dało się słyszeć szum zbliżających się pojazdów wojskowych. Manewry miały się rozpocząć lada moment. Czas uciekał, a wszyscy wiedzieli, że jeśli czołg nie ruszy, ćwiczenia zostaną odwołane. Gdy Wiktor pracował, na placu panowała niemal nabożna cisza. Jedynie metaliczne dźwięki narzędzi odbijające się od pancerza i krótkie komendy przerywały tę ciszę, tworząc rytm pracy, jak w dobrze naoliwionej maszynie. Młodzi inżynierowie, którzy jeszcze godzinę wcześniej wątpili w sens sprowadzenia starego żołnierza, teraz stali wokół niego niczym uczniowie wokół mistrza kowalskiego ogniska. Ten zawór musi zostać odpowietrzony ręcznie, powiedział Wiktor, wskazując na niewielki element ukryty głęboko pod metalową osłoną. Automatyczny system się zawiesił, dlatego cały obieg hydrauliczny stanął. Ale to jest prawie niemożliwe do zrobienia bez sprzętu serwisowego, zauważył niepewnie młody inżynier w okularach. Wiktor spojrzał na niego z lekkim uśmiechem. Dlatego trzeba znać sztuczki. Z torby wyjął niewielką metalową rurkę, której końcówki były ręcznie dopasowane. Wsunął ją w zawór i kilkoma zdecydowanymi ruchami wypuścił powietrze z układu.
Przez moment rozległo się charakterystyczne syczenie, a potem cichy bulgot, jakby maszyna odetchnęła pełną piersią. Słyszysz to? Zapytał Wiktor, nie patrząc na nikogo konkretnego. To dźwięk życia wracającego do systemu. Mazur uniósł brwi z uznaniem. Wiedział, że nawet najlepiej wyposażone zespoły naprawcze często rezygnują na tym etapie, czekając na części zamienne. Tymczasem Wiktor wykorzystał proste narzędzie i doświadczenie zdobyte na polowych naprawach, by przywrócić układ do działania. Silnik czołgu zadrżał lekko, jakby maszyna budziła się ze snu. Jeszcze nie pracował pełną mocą, ale coś się zmieniło. Wszyscy to czuli. Wiktor otrzepał dłonie i rzucił krótkie: jeszcze nie koniec. W jego głosie była pewność kogoś, kto wie, że sukces jest blisko, ale nie pozwala sobie na pośpiech. Silnik czołgu zawarczał ponownie, tym razem nieco głośniej, jakby po długim śnie próbował przypomnieć sobie własny rytm. Z rury wydechowej wydobył się obłok szarego dymu, który szybko rozwiał wiatr. Wiktor podszedł bliżej, nachylił się nad panelem kontrolnym i położył rękę na chłodnym jeszcze metalu, czując wibrację. No dalej, stary przyjacielu, mruknął pod nosem. Młodzi inżynierowie wymieniali zaniepokojone spojrzenia. Wiedzieli, że układ hydrauliczny został odpowietrzony, ale wciąż pozostawały problemy z elektroniką, które wcześniej uniemożliwiały uruchomienie systemu sterowania wieżyczką. Jeden z nich podszedł do konsoli i wcisnął przycisk diagnostyki. Na ekranie pojawił się ciąg błędów. Elektronika nadal zgłasza awarię. Powiedział cicho, jakby nie chciał psuć atmosfery. Wiktor nie odpowiedział od razu. Zamiast tego poprosił o śrubokręt krzyżakowy i otworzył niewielką skrzynkę z przekaźnikami, znajdującą się po lewej stronie panelu. W środku panował chaos. Przewody były poplątane, a kilka z nich wyglądało na źle podłączone. Kto to robił? Zapytał z lekkim gniewem w głosie. Fabryka, potem serwis, a potem my, przyznał jeden z inżynierów z zakłopotaniem. No właśnie, mruknął Wiktor. Za dużo rąk, za mało głów. Zaczął systematycznie sprawdzać każdy przewód, dotykając ich końcówek i nasłuchując kliknięć przekaźników. W pewnym momencie zatrzymał się, uniósł brew i wskazał na jeden cienki kabel. Tu jest problem. Zasilanie sterowania idzie w złe miejsce. Kilka szybkich ruchów śrubokrętem i poprawienie podłączenia wystarczyło, by ekran diagnostyczny nagle rozbłysł zielonymi komunikatami. System gotowy, powiedział młody inżynier z niedowierzaniem.
Wieżyczka czołgu poruszyła się powoli, ale płynnie, a w powietrzu dało się wyczuć pierwsze oznaki zwycięstwa. Na poligonie rozległ się nagły metaliczny dźwięk obracającej się wieżyczki. Wszyscy zamarli na chwilę, patrząc, jak ciężka konstrukcja powoli, lecz płynnie zmienia pozycję. Dla młodych inżynierów był to moment niemal magiczny. Coś, co wydawało się całkowicie zepsute, nagle ożyło dzięki sprytowi i doświadczeniu jednego człowieka. Pułkownik Mazur uśmiechnął się po raz pierwszy tego ranka. Widząc poruszenie wieżyczki, odwrócił się do swojego zastępcy i skinął głową. Powiedz załodze, żeby była gotowa. Jeśli Wiktor to dokończy, wchodzimy na plan o czasie. Wiktor nie świętował jeszcze. Dobrze wiedział, że w naprawach maszyn największe pułapki kryją się w drobnych szczegółach, które można przeoczyć w euforii. Podszedł do panelu bocznego i nasłuchiwał pracy silnika. Jego ucho, wytrenowane przez dziesięciolecia, wychwytywało niuanse, których żadne urządzenie diagnostyczne nie potrafiło zarejestrować. Jeszcze za głośno w prawej sekcji chłodzenia, mruknął. I ten zawór tu, wskazał ręką. Nie domyka się do końca. Bez czekania sięgnął po klucz i z wprawą wyregulował zawór, po czym uderzył lekko w obudowę chłodnicy. Z czołgu wydobył się krótki syk, a potem dźwięk ustabilizował się w równomierne, głębokie pomruki. Teraz brzmi jak powinien, powiedział spokojnie. Młodzi inżynierowie obserwowali każdy jego ruch z mieszaniną podziwu i zawstydzenia. To, co dla nich było serią przypadkowych anomalii, dla Wiktora układało się w czytelną opowieść. W tym momencie na plac wjechał wojskowy jeep z oficerem odpowiedzialnym za manewry. Wysiadł pospiesznie, zaniepokojony, że ćwiczenia mogą się nie odbyć. Co tu się dzieje? Zapytał ostrym tonem. Mazur odpowiedział spokojnie. Proszę patrzeć. Właśnie wracamy do gry. Oficer z jeepa spojrzał na poruszającą się wieżyczkę i pracujący równomiernie silnik, a jego twarz momentalnie złagodniała. Jeszcze przed chwilą był gotów wstrzymać całe manewry i pisać raporty o technicznej porażce jednostki, teraz jednak stanął przed zupełnie innym obrazem. W centrum zamieszania stał starszy mężczyzna w podniszczonej kurtce, z torbą narzędziową u stóp, jakby przeniesiony z innej epoki. Kto to jest? Spytał z wyraźnym zdumieniem, wskazując na Wiktora. Wiktor Horodecki, saper i mechanik z Wołynia, odpowiedział Mazur z dumą. Bez niego ten czołg byłby dalej martwy. Oficer podszedł bliżej, przyglądając się Wiktorowi z zaciekawieniem. Ten jednak był zajęty ostatnimi regulacjami układu chłodzenia i nie zwracał na niego uwagi. Młodzi inżynierowie, którzy jeszcze niedawno patrzyli na niego z rezerwą, teraz podawali mu narzędzia niemal instynktownie, jak dobrze zgrany zespół.
Naprawdę on to wszystko naprawił? Zapytał oficer półgłosem. Własnymi rękami i kilkoma starymi kluczami, odparł Mazur. A my mieliśmy już wzywać ekipę z Warszawy. Oficer zagwizdał cicho z uznaniem. Tego powinni uczyć na akademii. Wiktor skończył regulację i zamknął panel boczny z metalicznym trzaskiem. Wyprostował się powoli, otrzepał ręce i spojrzał na czołg z satysfakcją. Maszyna nie tylko działała, ale brzmiała tak, jakby nigdy nie miała awarii. Gotowe, powiedział krótko. Oficer spojrzał na zegarek i kiwnął głową. Dobrze, mamy jeszcze czas przygotować załogę. Na placu zapanował ruch. Żołnierze zajmowali swoje pozycje, kierowca czołgu wślizgnął się do środka, a dowódca załogi sprawdzał łączność. Nikt już nie wątpił, że maszyna ruszy. Mazur podszedł do Wiktora, położył mu rękę na ramieniu i powiedział cicho: Dziękuję, stary przyjacielu. Czołg zadrżał, gdy silnik wszedł na wyższe obroty. Kierowca przekręcił przełączniki, a w kabinie zapaliły się wszystkie kontrolki, tym razem bez żadnych alarmów. Wieżyczka poruszyła się płynnie, a lufa powoli obróciła w kierunku poligonu testowego. Wszyscy wstrzymali oddech, czekając na decydujący moment. Ruszamy powoli, rozkazał dowódca załogi przez radio. Gąsienice zaskrzypiały, a potem zaczęły się toczyć po ubitej ziemi. Ogromna maszyna ruszyła naprzód, zostawiając za sobą ślady w miękkim gruncie. Tłum żołnierzy, inżynierów i oficerów patrzył w osłupieniu. Przed chwilą czołg był bezużytecznym, nieruchomym kolosem, a teraz poruszał się jak nowo wyprodukowany. Wiktor stał z boku, z rękami skrzyżowanymi na piersi. Na jego twarzy malowało się skupienie, ale w oczach błyszczała satysfakcja. Dla niego to nie była tylko naprawa maszyny. To była walka z czasem, błędami ludzi i ograniczeniami techniki. I wygrał ją tak, jak robił to setki razy w przeszłości. Pułkownik Mazur obserwował go z uznaniem. Zawsze wiedziałem, że w tobie jest coś wyjątkowego, Wiktorze, powiedział półgłosem, bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. W tym samym momencie czołg wykonał próbny skręt. Gąsienice zgrzytnęły mocniej, ale mechanizmy działały bez zarzutu. Kierowca przetestował hamulce i układ wieżyczki. Wszystko odpowiadało idealnie. Czołg sprawny, melduje gotowość do manewrów, zabrzmiał głos w radiu. Na twarzach młodych inżynierów pojawił się szczery uśmiech. To była dla nich lekcja pokory i szacunku. Dla człowieka, który nie potrzebował komputerów, by ożywić stalowego giganta. Oficer odpowiedzialny za ćwiczenia wydał przez megafon komendę przygotowania jednostek. Cały poligon zaczął tętnić życiem. Ryk silnika czołgu wypełnił cały poligon, odbijając się echem od betonowych zabudowań i pobliskiego lasu.
Żołnierze w pośpiechu zajmowali pozycje, a załoga czołgu wykonywała końcowe testy komunikacji i systemów celowniczych. Wszystko działało bez zarzutu. To, co jeszcze kilka godzin wcześniej wydawało się katastrofą, zmieniło się w pokaz doskonałej gotowości bojowej. Wiktor stał nieco z tyłu, nie próbując się wyróżniać. Był człowiekiem, który całe życie pracował w cieniu wielkich wydarzeń. Wiedział, że nie potrzebuje fanfar ani oklasków. Wystarczyło mu to, że stalowy kolos znów był żywy. Mimo to Mazur podszedł do niego, trzymając w dłoni krótkofalówkę. Chodź ze mną, powiedział. Chcę, żebyś to zobaczył z bliska. Zaskoczony, ale nie protestując, Wiktor ruszył za nim w stronę stanowiska dowodzenia. Z wysuniętej platformy mieli idealny widok na plac manewrowy. Czołg ustawiał się właśnie do próbnego przejazdu przez przeszkody terenowe. Oficerowie i technicy zebrani na platformie odwrócili głowy, gdy zobaczyli, kto towarzyszy Mazurowi. To ten człowiek naprawił czołg? Szepnął jeden z nich. Tak. I zrobił to szybciej niż cały nasz zespół razem wzięty, odpowiedział Mazur z dumą. Wiktor nie zwracał uwagi na szeptane rozmowy. Skupił wzrok na czołgu, który powoli zbliżał się do pierwszej przeszkody – głębokiego rowu przeciwczołgowego. Kierowca dodał gazu, gąsienice wgryzły się w ziemię i maszyna jednym płynnym ruchem pokonała przeszkodę. Tłum obserwujących wydał z siebie zbiorowy okrzyk zachwytu. Nawet oficerowie, zwykle zachowujący powagę, bili brawo. Mazur spojrzał na Wiktora i powiedział cicho: bez ciebie nie byłoby tego momentu. Na twarzy starego żołnierza pojawił się skromny, ale szczery uśmiech. Czołg sunął po poligonie z majestatyczną pewnością siebie, pokonując kolejne przeszkody terenowe niczym doświadczony zawodnik. Wjechał na stromy nasyp, z którego wielu kierowców bało się zjeżdżać podczas testów, ale maszyna prowadzona przez zgraną załogę poradziła sobie bez najmniejszego zawahania. Gąsienice zgrzytały, silnik ryczał głęboko, a każdy manewr był dowodem na to, że naprawa nie tylko się powiodła, ale przywróciła pełną sprawność jednostki. Na platformie obserwacyjnej panowało poruszenie. Oficerowie wymieniali komentarze, technicy robili zdjęcia i notatki, a młodzi żołnierze patrzyli z mieszaniną podziwu i niedowierzania. Wiktor, stojąc obok Mazura, trzymał ręce za plecami i obserwował wszystko w milczeniu. W jego spojrzeniu było coś, czego nie da się nauczyć w żadnej szkole. Głęboka więź między człowiekiem a maszyną, zrodzona z lat wspólnej pracy w trudnych warunkach. Widzisz ich twarze? Szepnął Mazur, wskazując na grupę młodych inżynierów.
Myślę, że właśnie dostali lekcję, której długo nie zapomną. Wiktor uśmiechnął się lekko. Każda maszyna mówi. Trzeba tylko nauczyć się jej słuchać. Mazur skinął głową z uznaniem. A ty nadal słyszysz to lepiej niż ktokolwiek inny. W tym momencie czołg dotarł do ostatniej próby, symulowanego toru bojowego z ostrymi zakrętami i niewielkimi wzniesieniami. Dowódca załogi przez radio wydał krótką komendę i maszyna ruszyła szybciej, pokazując pełnię swoich możliwości. Tłum obserwujących wybuchł oklaskami, gdy czołg przejechał linię końcową toru, nie wykazując żadnych oznak awarii. To był moment triumfu nie tylko jednostki, ale i człowieka, który swoją wiedzą i determinacją odmienił bieg wydarzeń. Wiktor spojrzał na poligon z dumą, choć w jego oczach było też coś jeszcze, cicha nostalgia. Po zakończeniu próbnego przejazdu na placu zapanowała atmosfera święta. Żołnierze bili brawo, oficerowie wymieniali uściski dłoni, a młodzi inżynierowie, którzy jeszcze rano byli sfrustrowani i bezradni, teraz śmiali się z ulgą, jakby zdjęto im z barków ogromny ciężar. Czołg zatrzymał się przed stanowiskiem dowodzenia, a jego silnik warkotał równym, stabilnym tonem, jak serce, które znów zaczęło bić. Wiktor stał nieco z boku, jak zawsze, nie szukając uwagi. Ale tym razem to inni zwrócili się ku niemu. Najpierw Mazur, który podszedł i uścisnął mu rękę z mocą, jaką rezerwuje się dla kogoś naprawdę ważnego. Potem młodzi inżynierowie, jeden po drugim, zaczęli dziękować mu osobiście, z szacunkiem, którego wcześniej mu nie okazywali. Nauczył nas pan więcej w jeden poranek niż na całym szkoleniu, powiedział jeden z nich. Wiktor tylko skinął głową, uśmiechając się lekko. Nie potrzebował pochwał. Wiedział, że prawdziwą nagrodą była praca wykonana dobrze i na czas. Niespodziewanie oficer odpowiedzialny za manewry podszedł do niego i uniósł głos tak, by wszyscy mogli usłyszeć. Bez pana te ćwiczenia by się nie odbyły. Jednostka zawdzięcza panu dzisiejszy sukces. Na placu rozległy się gromkie brawa. Wiktor poczuł się nieswojo w centrum uwagi, ale w jego oczach pojawił się błysk wzruszenia. Przez całe życie był tym, który naprawia w ciszy z dala od świateł reflektorów. Teraz po raz pierwszy zobaczył, że jego praca potrafi zjednoczyć ludzi, młodych i starych, żołnierzy i inżynierów, wokół wspólnego celu. Pułkownik Mazur poklepał go po plecach. Chodź, Wiktorze. Czeka nas kawa i raport. Kawa brzmi dobrze, odpowiedział z uśmiechem. W kantynie panował gwar, jakiego dawno tam nie słyszano.
Żołnierze rozmawiali głośno, inżynierowie gestykulowali, opowiadając sobie nawzajem każdy szczegół naprawy, a oficerowie śmiali się, pijąc gorącą kawę w pośpiechu, zanim ruszą na kolejne odprawy. Wiktor siedział przy jednym z bocznych stolików, nieco z boku całego zamieszania. Przed nim parowała filiżanka czarnej kawy, a torba z narzędziami spoczywała obok na krześle, jak wierny towarzysz. Mazur usiadł naprzeciwko niego z szerokim uśmiechem. Wiesz, Wiktorze, dziś przypomniałeś wszystkim coś, o czym wielu zdążyło zapomnieć. Co takiego? Zapytał spokojnie. Że doświadczenie i serce są czasem ważniejsze niż cała technologia świata. Wiktor spojrzał w okno, za którym widać było poligon, na którym czołg stał teraz gotowy do prawdziwych manewrów. Pamiętał wiele takich chwil w swoim życiu, w czasach, gdy naprawiał sprzęt w błocie, deszczu, pod ostrzałem. Ale dziś było inaczej. Dziś młode pokolenie patrzyło na niego nie jak na relikt przeszłości, ale jak na mistrza. Do stolika podszedł młody inżynier w okularach, ten sam, który wcześniej najgłośniej wątpił. Trzymał w rękach notatnik. Panie Wiktorze, czy mógłby mi pan kiedyś pokazać te sztuczki? Zapytał z autentycznym szacunkiem. Wiktor uśmiechnął się serdecznie. To nie sztuczki, to lata słuchania, obserwowania i myślenia. Ale jeśli chcesz się uczyć, to czemu nie? Młody inżynier skinął z wdzięcznością. W tej chwili coś się zmieniło. Most między pokoleniami został zbudowany, a wiedza, która mogła przepaść w ciszy, znalazła nowego ucznia. Za oknem słońce zaczęło przebijać się przez chmury. Dzień, który zaczął się od awarii i zwątpienia, kończył się zwycięstwem, szacunkiem i spokojem.